tego mnie nauczyłeś bym pokarmy przyjmował tak jak lekarstwa lecz gdy przechodzą z przykrości jaką sprawia głód do kojącego nasycenia w samym przejściu czyha na mnie sidło pożądliwości samo bowiem przejście jest przyjemnością i nie ma innej drogi w tamtą stronę dokąd zmusza przejść konieczność a choć zdrowie jest przyczyną jedzenia i picia Przyłącza się do niej jako towarzyszka niebezpieczna przyjemność, która częstokroć usiłuje wyprzedzić je do tego stopnia, iż dla niej dzieje się to, co według moich słów czynię albo chcę czynić dla zdrowia. Nierówną miarę ma jedno i drugie, albowiem co dla zdrowia jest dostateczne, to dla przyjemności jest niewystarczające, a często niepewną jest rzeczą, czy jeszcze troska o konieczne potrzeby ciała wymaga posiłków, czy też porządliwość zwodzi złudną przynętę rozkoszy? Z tej niepewności raduje się nieszczęsna dusza i szuka w niej wymówki, ciesząc się z tego, że nie widać wyraźnie czego domaga się umiarkowana troska o zdrowie, by pod pozorem pożytku ukryć interesy rozkoszy. Tym pokusom codziennie staram się opierać i wzywam prawicy twej Tobie zwierzam moje wahania ponieważ nie mam jeszcze pewnego zdania o tej rzeczy.